Minecraft, jej, kolejny odcinek, kurde. Dobra, e, no i co, jesteśmy sobie u nas, czu. E, oczywiście mam swój ekwipunek nowy, trochę zrobiłem, jak Rzesza Xireda, łapa Lodomira, bla bla bla. I te takie rzeczy, trochę sobie pokopałem, tutaj jest Jakubam kaczka, bla bla bla. Żyją, jej. Jak widzicie, trochę ewoluowałem mój, mój, mój budynek i zrobiłem coś takiego. Hyc. Hyc. Takie bramy fajne zrobiłem. I tutaj jest oczywiście portal do piekieł. Czyk, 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 czyk. No i co? Prześpimy się oczywiście do rana. Będzie pięknie. Co dziwne jest. Dobra, e, chodź. Musimy zrobić tyle dzisiaj rzeczy. I dzisiaj pora na przygodę. Mamy dyplomację Xireda jako ten łuk. E, tak, łuk, kusza. E, Blask Reusa oczywiście. Dobra, dyplomacja Xireda może mi się przydać. Hyc, hyc, hyc. Pięknie, wszystko do kieszonki. E, o, patrzcie, jakie mam tutaj rzeczy fajniutkie. O, jeszcze mam te diamenty. To sobie z diamentów mogę coś tam ulepić, ale to ma moment. O, tutaj mi się pieką. Jedzonko oczywiście, piecze mi się. Chodź, Reus, dlatego pójdziemy się przejść, żeby wam to pokazać. Reus, chodź, nie zgub mi się. Dobra? Chodź. No i znalazłem pod ziemią u nas kopalnię. Jej! Będziemy mieli co robić. Którędy była ta kopalnia? Reus, dzisiaj jesteś mi bardzo potrzebny. Wejdziemy razem do kopalni. Tak, wiem, że się boisz. Ale chodź, musisz. Yy, zapomniałem jeszcze o czymś. Powstała świątynia Dargona. Oczywiście, Reus, idziesz ze mną to zobaczyć, bo to jest niewiarygodne, co się stało tam. Spędziłem trochę czasu na robieniu tego. Świątynia Dargona! Tak, to jest ona. Jeszcze zrobiłem mu taki fajny ogonik z tyłu. I oczywiście to jest nóżka. No i pięknie, wejdźmy do świątyni Dargona. Czy jesteśmy gotowi? Jeszcze chciałbym wam jakoś to pokazać, jak to wygląda. Dobra, musiałem zmienić game moda, żeby wam to pokazać, ale mam nadzieję, że mi wyszedł słodki ten pyszczek, kurde, Dargona. Jest cudowny po prostu. Dobra, au, au. Okej. I tak wygląda, tak prezent... Reus! Teleport. Okej. No i spoko. On umie się teleportować, więc to jest pies, który nigdy się nie zgubi. To jest oczywiście, oczywiście świątynia Dargona. O tak, wielki Dargonie. Podziel się moją, swoją mocą. <gasps> Co to? Tajemnicze przejście. <gasps> Reus, Reus, patrz, co tutaj jest. Jakieś księgi.
Cześć Revest, zapewne pamiętasz jeszcze moją śmierć. Zmarłem w twojej obronie. Jest pewna rzecz, o której musisz wiedzieć. Kiedyś, jak byłem jeszcze twoim wrogiem, przeklinałem cię i nienawidziłem. Teraz jednak poczułem do ciebie sympatię, staliśmy się przyjaciółmi. Stałem się twym koniem, stałem się towarzyszem broni, lecz zmarłem. Zbudowałeś dla mnie klasztor, dziękuję ci. Musisz udać się do piekła, gdzie znajduje się moja dusza. To nie będzie łatwe. Musisz zebrać czaszki Witchera, który zniewolił moją duszę. Strzeż się. Jest bardzo potężny. Odnajdź czaszki i uspokój moją duszę w zaświatach. Bym mógł wreszcie odpokutować za swoje dawne winy. Wybaczyłeś mi je, lecz... Moja dusza nadal nie jest uspokojona. Znajdź trzy czaszki Witchera i połącz je z piaskiem duszy. Przygotuj się jednak, ta walka to nie zabawa. Jest to jeden z przydupasów Ender Dragona. Strzeż się. Niech śniący macie swoje opiece. Twój koń? Dargon. Ostrzeżenie, lecz pamiętaj, musisz z Reusem udać się pierw do opuszczonej kopalni pod twoim domem. Nie jesteś jeszcze gotowy na piekło. W kopalni znajdziesz pozostałe wskazówki co do dalszej podróży. Przyjdź tu, jak już wrócisz z opuszczonej kopalni. Mam dla ciebie inne wskazówki. Trzymaj się. Słyszysz, Reus? Musimy udać się do opuszczonej kopalni. Dlatego chodź tutaj, bo nie chciałbym cię zamknąć. Teleport. Spoko. Mam, mam nadzieję, że mi to fajnie wyszło, nie? <laughs> Trochę na tym spędziłem. Hyc, hyc. Ale nareszcie dowiedziałem się, jak to działa. Okej, zamknijmy wielką grotę, klasztor Innosa, kurde. Dergonosa. Dobra. Yy, zamknijmy oczywiście wszystkie drzwi klasztorne. No i udajemy się do kopalni. Słyszałeś, kopyto Negana będzie mi sprzyjać. Ma ostrość dwa, więc spoko. Mój ekwipunek w sumie śmiesznie się nazywa. Spodnie Hakiro, Hakiro, buty Goldiego, łapa Lodomira jako kilof, Rzesza Xireda, hełm Pinrosa, blask Reusa, <laughs> dyplomacja Xireda jako tarcza, tarcza Dargona. Wow, pięknie. Chodź, lecimy. Jak wam się podoba, ten, podobają wam się te nazwy, co? <laughs> Mam nadzieję, że wam się podoba. No okej, idziemy tędy. Nie będzie multiplayerów żadnych, to jest single player ten seria, a nie żadny multiplayer. Dobra, to jest tutaj. Okej, no to idziemy. Yy, z kuszą. W sumie kuszę chciałbym dyplomację Xireda mieć tak, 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 tak. W ten sposób, może. W ten sposób, w ten sposób, w ten sposób i w ten sposób. I myślę, że to jest najlepsze, bo pod jedynką i dwójką mam od razu zmianę na kuszę i łuk. Au! Uważaj! Czy tu ktoś tam jest?
O, słyszę już pająki. Dobra. Siema. Jest tutaj pająk. Jest tu gnida. Reus! Dawaj! Dyplomacja Xireda. Dawaj, dasz sobie radę. Elo? Nie! Re Reus! Jedz! Stary, przepraszam! Jedz! Dobra, uff. Obyś mi nie zginął. Reus, nie ładuj mi się pod kasty, co? O! Żelazo! Di, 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 di. Oczywiście ten survival musi być. Jakże to nie? Kurde, dziwna kopa kopalnia opuszczona. Hmm. O nie, już się zaczyna te... E, o, labirynty. Reus, przestań znikać. I wstawaj. Wstawaj. Idziemy. Tutaj coś jest. O, lawa, tędy nie pójdę za bardzo. Opuszczona kopalnia. Dobra, co tutaj jest? Okej, kolejne te. O, oj, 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 kto strzela, kto strzela? Aha, to ty strzelasz do mnie, ty gnojku. Dobra. Dyplomacja Xireda, pokaż co potrafisz. Dobra, ej, powiem wam, że z kuszą dwa razy lepiej się poruszać. Ha, trafiłem cię. Dobra. Zaraz cię tutaj upolujemy. Elo? Oj. Dobra. Tak, to chodź tutaj, taki cwany jesteś? Bierz go, Reus! Dobra, pięknie. Dobra robota, piesku. Okej, eee, tutaj? Nie, Reus, nie tutaj. Kurde, który... Jest tyle korytarzy, wszędzie chciałbym iść. <gasps> Skarb! Uuu, złote jabłuszko! Złote obrączki i róże płonące. Okej. Ale kurde się tu dzieje. Halo, hop hop. No to jest jakaś skała. Dobra. Nie wiem, Reus, gdzie idziemy. Idziemy przed siebie. Hmm. Jest... O, kolejny skarb. Tory. Dobra, tory zbieramy. Chlebki można zebrać. Nasiona buraka? Oh my god. W tej grze są buraki? Okej, oko pająka mi nie jest potrzebne. Pochodnia może mi się przydać. Coś używam. Często. Okej. Kolejny skarb znaleźliśmy, więc całkiem spoko. Tak, wiem, Reus. Też się cieszę, że jesteś stary. Reus! Jakby coś, to mnie chroń. Schody jakieś. Okej. A trochę te schody nie wyszły. Dobra. Zniszczone są. Okej, idziemy sobie dalszymi korytarzami. Chodź, Reus. Możesz na to wsiąść? Wsi wsi Wiem, że się... Nie, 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 nie.
Dobra, nie, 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 wiesz co, Reus? Wiem, że lubisz wagoniki. Też się cieszę z tego. Ale zejdź już. Chodź, idziemy. <laughs> Ale fajnie, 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 że on lubi wagoniki. Chyba musimy zejść na dół, wiesz co, Reus? Mm. Nie o to mi chodziło. Dobra. To robimy akcję. Uuu, nie! Dobra, uff. Reus, nie zgiń tutaj. Teleportuj się, piesku. A, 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 a. Dobra. W ogóle darłem się trochę jak Sex Masterka, lol. Eh, nie tu. I. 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 Dobra. Czy zatkało? Lawę? Nie, jeszcze tutaj. Dobra. Okej, teraz już nie ma lawy. Ale za to zrobiło się ciemno jak nie powiem gdzie. Reus, pamiętasz trik z wodą, której nie mamy niestety? O dobra, tam jest niższe piętro. Reus, będziesz mi troszkę potrzebny. Słuchaj, będziemy musieli się trochę tam przedostać. Okej. Robimy tak. <gasps> Ojeju, myślałem, że tutaj jest ten. E, wiem, że też ciemno, ciemność widzisz, jak ja. Ale kurde, powiem wam, że dużo korytarzy posiada ta kopalnia. Nie sądziłem, że aż tyle. Okej. Tam jest jeszcze jakieś wejście. Tutaj jest jeszcze... O, Reus! Nie! Nie! Reus! Powiedz, że żyjesz. Nie! Co ty robisz, Revest? O, słyszę Reusa. Aha, bo on zwiewa. Dzięki, Reus, ja myślałem, że zginąłeś. Goń go! Goń dziada! Nie! Reus! Teleport! Reus, teleport! Reus, teleport! O! Oh my god, już się bałem, piesku. Już się tak bardzo bałem. Dobra, ale jesteś w pełni zdrów. Gdzie on zniknął? Reus, wiesz gdzie on jest? Tak jest! Załatw go! Nie! Reus, jedz, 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 jedz! Stary. Dobra. Dzisiaj mamy niezłą przygodę. Słuchaj, Reus. Eee, tirariraru. Kurde, tyle jest tych... Normalnie stara kopalnia w Gothic jeden wysiada, nie? Bo tutaj jest tyle korytarzy i różnych takich rzeczy.
Surprise, motherfucker.
O, panie Creeper, dzień dobry. O nie. Pan nie wybucha dzisiaj. Pan nie wybucha. Oh my god, Creeper. Y... Kusza, kusza, szybciutko. Szybciutko, dobra.
Dyplomacja Xireda! Xired, pokaż mu, jak to jest być dy- dyktatorem prawdziwym. Halo? Pięknie. Dobrze ci poszło, Xired. Widzicie, dajemy sobie radę jako moc, kurde, wszystkich widzów. To wszystko damy radę, nie? Tylko trzeba sobie pomagać wzajemnie, a nie się gryźć wszyscy. Chodź, Reus, idziemy. Te gnojki przygotowały na nas zasadzkę, musimy też, kurde, być ostrożni, nie? Jest kolejny skarb! E, zaklęta książka, jedwabny dotyk. Czym jest jedwabny dotyk? Tory. Tory aktywacyjne, okej. Spoko, nasiona buraka. Nie wiem. Dobra, y, tory aktywacyjne możemy sobie też wziąć. Reus! Bierz gnoja! Nie! Tam jest creeper! Uważaj, przyjacielu! Dobra, bo się zaciął. Y, Reus? Reus? Teleport! Ech, dlaczego, Reus, mnie nie słuchasz? Zawsze lecisz tam, gdzie nie po... Reus! Tak się bałem o ciebie. Jedz sobie coś, bo zginiesz. Okej. Okay. Lecimy sobie tędy, tędy. Tędy? Kurde, to są schody jeszcze na górę. Okej. Eee, dobra, tędy byliśmy, więc rozwalmy ten płotek. Dobra. Musimy dzisiaj znaleźć skarb, słuchajcie. Tak, Reus. Wiem, że pomagasz. Dziękuję ci za to. Jest. Da- ostatnia część korytarzy. Oh my god, słyszę, że ich jest tam sporo. Dość dużo ich i tam jest, Reus. Uważaj na siebie. Mogę to być? Au! Reus! Au! I szybko! Załatw go! Załatw gnoj! Nie! Reus! O ty kurde! O ty kurde gnojku! Dobra. Yy, miecz! Masz. Masz za swoje. No, ty też? O! O, panie! Nie! Dobra. Ile was tu jest? Reus! Reus!
Dobra, ale, ale dużo ich tutaj, tych gnoi. Co to jest? Jeszcze jakiś mały, kurde, kurdupel. Giń. Dobra, jeden. Giń. Reus! Bikurdupla! Bikurdupla! Dobra, dobra robota, Reus. Gdziekolwiek jesteś. Mam nadzieję, że nie zginąłeś. To by było słabe. Tak? Wybuchnij. Elo! Reus? Reus? Teleport! Mam nadzieję, że on mi nie zginął. Jesteś tu! Ha! Gary! Dobra. Okej. To jest w ogóle za zamurowane, więc... Uuu! Co tu robisz, Creeper? Creeper? Oh man! Oh man! Dobra. Kurde, jak może być długa ta kopalnia? W ogóle wypełniona jest takimi zasadzkami, które nawet Reus nie zdaje sobie pojęcia. Cześć. Au. Broń się! Nie! Kolejny creeper! Woohoo! Ale ładnie wybuchłeś. Dobra. Reus! Tu jest jeszcze jedna kopalnia! Oh my god, ile tego? Znowu creeper! Oh man! Nie! Reus! Jedz, przyjacielu. Dobra. Tu jest... Au! Możesz przestać zabijać. No nie, no i tak długa jest ta kopalnia, że, że to jest jakiś szok. Au, au. Dobra. No nie, kolejny creeper, serio? Wybuchnij. Dobra. Reus! Reus, gdzie jesteś? Dobra, jesteś tu. Szybciutko. Nie! Reus, jedz, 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 jedz. Bij go! Gryź go! Dobra, super robota, Reus. W tym odcinku radzisz sobie wyśmienicie. Oh my god, dobra. Ale fajnie, że prawie zginąłeś, nie? Fajnie. Gdzie lecisz? Tutaj chodź. O, skarby. O, widzę, że złote jabłko kolejne. Oh my god, ale będziemy mieli tego złotego jabłka na walkę z Witcherem. Czy tutaj warto iść? Jak sądzisz? Nie, lepiej nie. W ogóle to wydaje mi się, że prawie całą kopalnię przeszliśmy. Jeszcze tutaj jest ostatnia rzecz. Zwiedzmy sobie tą ostatnią rzecz i naprawdę kończmy. Oh my god, dobra. Tutaj ten... No wiem, Reus. A co ja zrobię?
Yy, tamtędy już przeszukane, tam już przeszukane, tu jest jeszcze coś. Yy, dobra. No, to o co ci chodzi teraz? Przecież wziąłem cię na przygodę, jak prosiłeś. Reus! Reus! Znowu mi znikasz! Jak ja tego nie nienawidzę! O, chodź. Teleport. Reus! <laughs> Udało nam się wrócić w jednym kawałku. I ty też jesteś w jednym kawałku, chociaż oberwałeś chyba pięćset milionów razy. O, dobra, chodźmy już do domku. Wiem, Reus. Podobało ci się? Daj znać. Daj mi znać jakoś. Chodź tu, teleport. Teleport. Też mnie zostaw. Teleport. Reus. Reus, teleportuj. Dobra, teleportował się, spoko. Chodź, idziemy, bo tu zombie mnie zaraz zabiją. Och. Przemierzyliśmy starą kopalnię dzisiaj, także... Nie, nie zgiń tylko od tego kurde gnoja. E, od creepera. Nie, dobra. Elo? Do widzenia się z panem. Okej. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I dajcie znać w komentarzu. Reus też daj w komentarzu znać, jak ci się podobała twoja własna przygoda. Eee, bo nie wiem w sumie. I, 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 i myślę, że było całkiem okej. Tutaj zrobiłem jeszcze e, sobie kwiatuszek, haber tak zwany. Mm, cześć Fredka, wróciłem do domu cały i zdrowy, Reus też wrócił cały i zdrowy na szczęście. Dzięki za oglądanie tego odcinka i trzymajcie się do następnego. Cześć!